Cześć, witajcie, z tej strony Suert. Jak co tydzień zapraszam na film, w którym zebrałem najciekawsze newsy ze świata gier. Znajdziecie tutaj wiadomości dotyczące najnowszych produkcji, informacje odnośnie rozszerzeń, omówienie interesujących premier, a także zapowiedzi zupełnie nowych tytułów. Zapraszam na kanał, na którym oprócz tego publikuję fragmenty rozgrywek oraz recenzje i zapowiedzi mniejszych ciekawych produkcji. Zachęcam do subskrypcji z dzwoneczkiem, dzięki czemu będziecie zawsze na bieżąco. Istnieje też możliwość finansowego wsparcia kanału, co oznacza dostęp do niewielkich bonusów. A teraz zapraszam na podsumowanie tygodnia. Można powiedzieć w końcu. Ubisoft powraca na platformę Steam. Karta ostatniego wielkiego hitu francuskiego giganta pojawiła się na platformie firmy Valve. Assassin's Creed Valhalla będzie można jednak zakupić dopiero od 6 grudnia. Prawdopodobnie zbiegnie się to z debiutem darmowego DLC zatytułowanego Ostatni Rozdział. Aktualizacja będzie stanowić zwieńczenie historii Eivora. Ubisoft zapewnia, że w epilogu zostaną ujawnione wszystkie kwestie, które nurtowały graczy. Tutaj zostaną też zakończone wątki fabularne. Na koniec przypomnę tylko, że od kilku lat gry dewelopera ukazywały się jedynie na platformach Epic Games Store i Ubisoft Connect. Z pewnością powrót na Steam cieszy i czekamy na więcej. Nie od dziś wiadomo, że agencje ratingowe to najczęstsze i w zasadzie najbardziej wiarygodne źródła przecieków. W bazie tajwańskiej agencji przyznającej kategorie wiekowe pojawiły się ratingi dla Company of Heroes 3 w wersjach przeznaczonych na najnowsze konsole Xbox Series X i S oraz PlayStation 5. Pierwotnie gra miała się ukazać w bieżącym roku. Wydawca zdecydował się jednak na przesunięcie premiery na luty 2023. Być może jest to związane z nowymi konsolami. Myślę, że w niedługim czasie otrzymamy potwierdzenie tych spekulacji. Już niedługo premiera jednej z najbardziej wyczekiwanych gier tego roku. Nie dziwi więc fakt, że dosyć często jesteśmy bombardowani wręcz materiałami i informacjami z The Callisto Protocol. Niedawno dowiedzieliśmy się, że gra otrzyma przepustkę sezonową, która zaoferuje nam nie tylko podstawową zawartość, ale również nowe fabularne DLC, dodatkowe obszary i tryby. Mało tego, Season Pass wprowadzi również nowe animacje śmierci bohatera i jego wrogów. By jednak otrzymać dodatkową zawartość, będziemy musieli zapłacić parędziesiąt złotych więcej. Przepustka sezonowa zawarta będzie w edycji Digital Deluxe. Jeszcze przed premierą God of War Ragnarok wiadomym było, że gra okaże się sprzedażowym sukcesem. Dzięki Sony znamy konkretne liczby. Tytuł sprzedaje się jak świeże bułeczki, tylko w pierwszym tygodniu od dnia premiery nabywców znalazło ponad 5 milionów kopii. W wynik ten wliczono również zamówienia przedpremierowe. Jest to jak do tej pory najszybciej sprzedający się tytuł ekskluzywny w historii marki PlayStation. Pozostaje tylko pogratulować. Na przyszły rok Sony szykuje kolejnego mocnego ekskluzywa w postaci drugiego Spidermana. Jestem ciekaw, czy Człowiek Pająk pobije ten wynik.
W zeszłym tygodniu wspomniałem o przepustce sezonowej, jaka zmierza do Sid Meier's Civilization 6. 21 listopada nastąpił debiut Leader Pass, zawierający pierwszy pakiet czterech nowych przywódców. Juliusz Cezar jest dostępny dla wszystkich graczy, którzy zalogują się na konto 2K Games. Pozostała trójka to Abraham Lincoln, królowa Nzinga Mbande z Kongo oraz Sułtan Saladyn z Arabii. Leader Pass jest dostępny za darmo dla posiadaczy zestawu Anthology, z kolei inni chętni muszą za niego zapłacić. Zawartość dla przepustki ma być wydawana na raty począwszy od 21 listopada właśnie, a na marcu przyszłego roku kończąc. Sama przepustka wymaga oczywiście posiadania podstawowej wersji gry. Niestety kilka zawartych w niej postaci będzie wymagać też odpowiednich DLC wypuszczonych już wcześniej. Wysoko oceniana taktyczna turowa gra RPG Warhammer 40,000 Chaos Gate Daemonhunters wkrótce otrzyma pierwsze duże rozszerzenie. Dodatek o nazwie Duty Eternal ma być dostępny już 6 grudnia bieżącego roku. DLC przyniesie ze sobą zupełnie nowe misje wraz z dodanym do naszych sił bractwem Adeptus Mechanicus. Otrzymamy również legendarną maszynę kroczącą Dreadnought. Od teraz polegli szarzy strażnicy mogą przejąć jego stery i walczyć dalej w imię Imperatora. Duty Eternal to także zupełnie nowa klasa zbrojmistrz, która znacznie powiększy nasze opcje taktyczne. Ważną nowością będzie również oddanie do naszej dyspozycji fregaty klasy Gladius. Dzięki niej możemy teraz wybierać się w niedostępne wcześniej regiony. Przypomnę, że recenzja Warhammer 40,000 Chaos Gate Daemonhunters znajduje się u mnie na kanale. Od dłuższego już czasu było dosyć cicho w temacie Valheim. Twórcy ze studia Iron Gate pracowali nad zupełnie nową lokacją do ich flagowego produktu. 22 listopada dosyć niespodziewanie dowiedzieliśmy się, że aktualizacja o nazwie Mistlands jest dostępna w ramach publicznych testów. To potężne rozszerzenie, nad którym deweloperzy pracowali przez ostatnie 9 miesięcy. Nowy biom będzie generowany wyłącznie na obszarach, które nie zostały przez nas odkryte. Jeśli zdarzy się tak, że większość mapy mamy odsłoniętą, to by poznać Mistlands, prawdopodobnie będziemy musieli rozpocząć nową grę. Jak wspomniałem wcześniej, aktualizacja jest ogromna i nie sposób wymienić tutaj wszystkich atrakcji w niej zawartych. Na pewno dostępne będą nowe umiejętności, a także bronie związane z magią. Pojawią się nowe potwory i przedmioty do craftingu. Dostępny będzie nowy boss. Wprowadzono NPC-ów, którzy będą do nas nastawieni przyjaźnie bądź wrogo. Ponadto aktualizacja przynosi ze sobą naprawę wielu błędów, jak i poprawę stabilności rozgrywki. 22 listopada zadebiutowała chyba najbardziej wyczekiwana gra tego tygodnia. Mowa o Evil West od polskiego studia Flying Wild Hog. Niestety z recenzji wyjawia się obraz co najwyżej dobrej gry. Średnia ocen w serwisie Metacritic dla najchętniej ocenianej wersji na PC wynosi 75 oczek. Zdecydowanie najmocniejszą stroną rodzimej produkcji jest świetnie zrealizowana, satysfakcjonująca walka.
Dużym plusem jest szeroki wachlarz broni i zdolności możliwych do wykorzystania. Chwalony jest również projekt przeciwników. Z drugiej strony ich różnorodność jest niewielka, przez co do produkcji dosyć szybko wkrada się nuda. Fabuła również nie zachwyca. Ot sztampowa opowieść o zemście, która w pewien sposób ma na nas wywrzeć presję parcia do przodu. Niestety największą bolączką tytułu okazała się jego fatalna optymalizacja, do tego w przestarzałej oprawie graficznej. Nieco lepiej tytuł oceniają sami gracze. Ilość pozytywnych ocen na platformie Steam to 80%, co serwis kategoryzuje jako bardzo pozytywny odbiór gry. Tego samego dnia co Evil West swoją premierę miała gra Gungrave Gore. Tytuł jest dostępny na komputerach osobistych oraz konsolach PlayStation i Xbox. Od dnia premiery jest też dostępny w usłudze Game Pass. Gungrave Gore to strzelanka łącząca w sobie trzecioosobową grę akcji z FPS-em. Jest to już trzecia odsłona serii, w której wcielamy się w nieumarłego antybohatera. Zabawa skupia się na toczeniu dynamicznych starć z hordami wrogów przy pomocy rozbudowanego arsenału. Gungrave Gore zbiera zdecydowanie słabsze noty niż nasz rodzimy Evil West. W serwisie Metacritic średnia ocen to 60 oczek. Bardzo podobnie tytuł oceniają sami gracze. Na platformie Steam 60% ocen jest pozytywna, co serwis opisuje jako mieszany odbiór gry. Jak widać, wielu deweloperów upodobało sobie 22 dzień listopada na premiery swoich tytułów. Nie inaczej jest w przypadku Ship of Fools od studia Fika Productions. To gra akcji z elementami roguelike, która zabiera nas do fantastycznej morskiej krainy. Przemierzamy ją na pokładzie łajby dowodzonej przez tytułowe istoty zwane głupkami. W Ship of Fools można grać w pojedynkę, jednak tytuł rozwija skrzydła w trybie współpracy przez internet lub na wspólnym ekranie. Gra została wydana na komputery osobiste oraz konsole PlayStation 5, Xbox Series X i S, a także Nintendo Switch. Produkcja zbiera w miarę dobre oceny. W serwisie Metacritic średnia to 77 punktów na 100. Na platformie Steam 86% ocen graczy jest pozytywna, co serwis kategoryzuje jako bardzo pozytywny odbiór gry. Niewielkie Pulsar Studios zapowiedziało całkiem klimatyczną grę w konwencji hack and slash. Arran The Book of Heroes to nastawiona na kooperację gra akcji z elementami RPG, umiejscowiona w mrocznym świecie fantasy o tytułowej nazwie Arran. W grze wcielamy się w śmiałka bądź śmiałków, którzy wyruszają na pełną niebezpieczeństw wyprawę. Tłukąc hordy wrogów, naszym nadrzędnym celem jest zdobycie potężnych skarbów i przygotowanie się do finałowej konfrontacji z trawiącymi krainę siłami ciemności. W miarę postępów zdobywamy coraz lepszy ekwipunek i odblokowujemy nowe zdolności. Ostatnio nie było zbyt wielu informacji na temat najnowszej odsłony The Settlers. Premiera została przesunięta na nieokreślony termin, a wszystko przez niezbyt przychylne opinie graczy biorących udział w beta testach. Czyżby tytuł przeszedł na tyle gruntowne zmiany, że Ubisoft zdecydował się przerwać milczenie w tym temacie? Przekonamy się już wkrótce. 28 listopada mamy bowiem poznać nowe szczegóły związane z The Settlers. Póki co gra otrzymała podtytuł New Allies. Faktem jest, że najnowsza odsłona słynnej strategii nie ma łatwego życia.
Pierwszy raz ów tytuł zapowiedziano w 2018 roku i od tego czasu zaliczył on kilka opóźnień. I to tyle na dziś, moi drodzy. Żegnam się z wami bardzo gorąco. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!